Proszę Państwa, wyłączono rozum, a zastąpiono to marzeniem. Myśl, zastanawiam się, co jest powodem, że taka rzesza młodych, myślących, inteligentnych ludzi wyłączyła myślenie. Czy oni nie potrafią sobie wyobrazić, że w ustroju yy, tym, do którego dążymy, jest równanie do najsłabszego. Czyli jeżeli w brygada jest i jeden ciężko pracuje, a drugi robi buble w produkcji, a czy się stoi, czy się leży, wszyscy mają mieć tą jakąś gwarantowaną płacę. I dzięki temu ma być tak dobrze. Ale proszę Państwa, ja to ćwiczyłem. Jeżeli jest płaca gwarantowana, czy się stoi, czy się leży, tysiąc złotych się należy. Przecież to jest slogan z, z czasów Gierka. Byłem wtedy zastępcą dyrektora dużej fabryki. Jeżeli znalazł się pracownik uczciwy, który ciężko pracował, a widział, że obok niego jest pracownik, który robi jakość taką, że to do niczego jest niepodobne, a obydwaj dostają to samo wynagrodzenie, pomimo że on się nic nie stara, a ten się stara, to po miesiącu dwóch mieliśmy już całą produkcję bublowatą. Ten nowy, wyśniony przez młodych system to jest system równania do najsłabszego, równania do najgorszego standardu, a przenieście sobie to teraz, do najgorszego i najniższego możliwego standardu życia, do najmniejszej możliwej wolności, do naj... to jest równanie do najniższego elementu.